Serdecznie witamy na debacie pod tytułem Samorząd Uczniowski poziom dwa zero. Jak poprawić jego funkcjonowanie? Debata jest organizowana w ramach konkursu na mandat poselski osiemnastej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży. Tegorocznym tematem konkursu jest Szkoła Demokracji. Cieszymy się bardzo, że przybyli Państwo tak licznie i zaszczycili nas swoją obecnością. osiemnasta sesja Sejmu Dzieci i Młodzieży organizowana jest od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Także co roku jest inny temat tego konkursu. Tegorocznym tematem jest Szkoła Demokracji. Na zadanie mieliśmy przyjrzeć się instytucjom demokratycznym w naszej szkole oraz, jak już kolega wspomniał, sporządzić dematę, debatę i podsumować pracę wszystkich instytucji oraz wysunąć konkretne propozycje i realne, i realne zmiany.
Mam nadzieję, że coś się zmieni, tak? Że dzięki tej debacie samorząd uczniowski weźmie się do, bardziej do, do, do pracy, tak? I, i zmieni to wszystko, tak? Swoje postulaty zaniesie do urzędu gminy.
Dziękuję za zaproszenie na debatę dotyczącą szkolnych instytucji demokratycznych i ich funkcjonowania w szkole. Przepraszam za moją nieobecność. Jest ona spowodowana koniecznością pilnego wyjazdu do Warszawy na posiedzenie komisji sejmowej.
Same przygotowania zaczęły się od pomysłu na, na temat debaty, bo od tego trzeba było zacząć. I tak wymyśliliśmy samorząd uczniowski poziom dwa zero. Jak poprawić jego funkcjonowanie? Wygraną tego konkursu jest mandat poselski na posła Sejmu Dzieci i Młodzieży.
Janusza Korczaka, patrona tak naprawdę samorządu uczniowskiego, który był inicjatorem tak zwanej emancypacji uczniów. To jest człowiek, czy to był człowiek, który pozostawił po sobie wielki dorobek.
Dziękujemy pani profesor Izabeli Wandzel za, za pomoc tutaj w przygotowaniu, pani pedagog. Praktycznie bez nich nie udałoby nam się tego tutaj wszystkiego zorganizować.